Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Świat motoryzacji zmierza w wyjątkowym kierunku rozwoju silników elektrycznych na rzecz transformacji ekologicznej, która doprowadzi do obniżenia, a następnie zerowej emisji dwutlenek węgla do atmosfery. Celem Volkswagena jest zmniejszenie emisji zanieczyszczeń i dwutlenku węgla z floty w Europie o czterdzieści procent, zarówno poprzez rozwój mobilności elektrycznej, jak i skupienie się na oleju napędowym i rozwoju układów napędowych, które są w stanie obsługiwać paliwa syntetyczne, które same w sobie są ekologiczne. Od końca czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku cała gama Volkswagena wyposażona w czterocylindrowy silnik wysokoprężny D I zostanie zatwierdzona do stosowania parafinowego oleju napędowego. Właściwości syntetycznego oleju napędowego. Ta gama paliw, e-diesel, zapewnia od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu pięciu procent redukcji emisji dwutlenku węgla w porównaniu z konwencjonalnym olejem napędowym powszechnie dostępnym na rynku. Korzystanie z mieszanej floty składającej się z modeli z napędem elektrycznym w połączeniu z konwencjonalnymi paliwami najnowszej generacji może znacznie zmniejszyć emisję zanieczyszczeń gazowych. Są to wybory wpisujące się w plan biznesowy Accelerate Volkswagena, który zakłada zwiększenie udziału samochodów elektrycznych sprzedawanych na starym kontynencie do ponad siedemdziesięciu procent, a do dwa tysiące pięćdziesiątego roku całkowitą neutralność klimatyczną producenta. Biopaliwa. Biopaliwa obejmują H V O, Hydrotreated Vegetable Oil, które są w stu procentach oparte na roślinach i są już dostępne na rynku. Według badań przeprowadzonych przez Volkswagena, ich udział w transporcie drogowym w Europie prawdopodobnie wzrośnie z dwudziestu do trzydziestu procent w ciągu najbliższych dziesięciu lat, co doprowadzi do bardzo zauważalnego wzrostu jakości powietrza. W szczególności mówimy o specjalnych olejach roślinnych, które są przekształcane w węglowodory w reakcji z wodorem i mogą być dodawane do oleju napędowego w dowolnej ilości lub wykorzystywane w sto procent jako paliwo. W przyszłości dołączą do nich paliwa elektryczne, takie jak P T L, Power to Liquid, które są uważane za neutralne pod względem emisji dwutlenek węgla i są wytwarzane poprzez przekształcanie źródeł odnawialnych w paliwo poprzez obróbkę elektrochemiczną. Jest to nowa perspektywa, która może przedłużyć korzystanie z silników endotermicznych jeszcze przez jakiś czas. A WordPress Komentar Hello World.